Jak ty wyglądasz? Wnioski!
Jak człowiek wyglądam, a wyzywa mnie od psów, od różnych, bydlakiem, chujem, szmatą, wyzywa mnie.
Tak! Stwierdził. O, zaczyna. O, niedziela!
O, to jego słowa.
Ty zawsze w niedzielę takie rzeczy robisz, nie wiadomo jakie. I te kotlety to sam będziesz wpierdalał je, psie jebany.
O, słyszycie, kochani moi? Nie jestem człowiekiem, tylko jestem pies jebany.
Ty byś chciał rządzić!
Będzie wyciągnięty.
Ty chciałbyś Jezusem Chrystusem być! Wyrzucasz z domu?
Won! Won!
Spierdalaj, kurwa, wszystko trzeba, kurwa, to zabrać.
Won! Won!
Spierdalaj ode mnie!
Won, bo kurwa, won, powiedziano.
Won, o.
Won, śmierdziuchu.
Śmierdziu, a ty tak tam.
Śmierdziuchu won.
Schowaj, pierwszo ja muszę znaleźć pokój, żeby wszystkie rzeczy.
Nie zajść, ale daj mi powiedzieć, bo ja rozmawiam.
Zamknij tą mordę, kurwa, swoją grubę. Nie dobra, tylko tak.
To ja zaraz napiszę oświadczenie.
No właśnie, pisz.
Ale dowód muszę twój mieć. Numer dowodu sobie z tego oświadczenia.
Ja teraz posiłek jem.
Dobra, to ja poczekam.
Jebany komunista. Wszystkie wcześniej pieniądze wyrwał, a teraz chce się pozbyć. To dobrze, będziesz sam tutaj siedział.
Jebakiem.
O, ty nie gadaj, kurwa, po takim swoim, kurwa, językiem.
Aż.
Jebany szczurze, kurwa, grubasa, kurwa, jebana. Ja jem, a on... Kultura mu. Prezydencka kultura.
Nie weź mnie obrażać, świno!
Mój.
Cholerna ty, parszywa ty!
O, nie obraża, że mój wujek, jestem chrześniakiem, że ubekiem był. O, ta sra.
A kim? A kim?
A ty kim jesteś?
Sam powiedziałeś, że mój wujek nauczył, nie mów prawdę!
Całe życie wszystkich sprzedajesz.
Kłam! Rozwaliłeś mnie! Oddaj mnie łódź bojowy!
Nie dam.
Oddaj! A ja sobie coś innego zbuduję. O, mam. No mam.
God is a girl, however you live. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, she's only a girl. Do you believe it? Can you receive it?